Jak się czujecie od ostatniego spotkania?
Podekscytowane jesteśmy bardzo.
Tak, i nie możemy się doczekać, jakie w końcu będziemy piękne i cudowne.
Nie jesteście już teraz?
No teraz też jesteśmy.
Oczywiście, że tak.
Ale kropka nad i by się przydała.
Musicie się troszeczkę rozdzielić, jeśli chodzi o styl, bo szperając w waszych osobowościach, odnalazłam u ciebie ogromne pokłady kobiecości, a u ciebie takiego sportu i elegancji.
Oj tak. Dobrze, że nie męskości.
I takie stylizacje na półfinał dla was przygotowałam.
Brzmi super.
Ale ciebie, kochana, zaproszę na kawę, a ciebie, Agnieszka, zostawię.
Dobrze.
Dobra.
To ja już idę.
Dobra.
Powodzenia.
Pierwszy ogień.
Super.
Trzymaj się.
T-shirty już nosicie świetnie.
I leginsy.
I leginsy.
Doskonale.
A teraz tak.
Koszula.
Klasyczna, biała.
To z kategorii elegancka. Teraz czekam na sport.
Tak, ale
O, to lubię <laughs> bardzo.
świetnie dopasowane dżinsy.
Mhm.
Proszę bardzo.
Mhm.
Do tego kamizelka, która ma dwie funkcje, ale na razie poznasz tę pierwszą.
Mhm.
Bardzo proszę.
Mhm.
I buty moro.
O, bardzo ładne, piękne.
Nasz styl modowy u ciebie to osiągnąć elegancję i połączyć ją ze sportem.
Oj tak, nie mogę się doczekać.
Zapraszam cię za lustro i czekam na ciebie.
Dzięki.
A tymczasem poproszę drugą siostrę.
Jestem.
Moja droga, jak myślisz o swoim stylu, to o czym myślisz?
Ach, trudno <laughs> powiedzieć właśnie, bo chyba go nie mam tak naprawdę. Lubię swobodę na pewno, czuć się wygodnie, ale jednocześnie chciałabym kobiecość z pazurem.
A jakbyś kobieco i z pazurem.
Tak.
Mhm. Co ma dla ciebie pazur?
Na przykład jakieś buty, jakiś fajny kolor.
Właśnie, ty kojarzysz mi się z pastelowymi kolorami głównie i bardzo kobieco. Dlatego przygotowałam dla ciebie taką bluzeczkę. Koliberek przynosi dobrą nowinę,
Mhm. <laughs>
przynosi szczęście. Bardzo proszę.
Dziękuję.
Dodatkowo do tego spodnie, które są bardzo wygodne i mają prostą nogawkę.
Mhm.
Cygaretki. Proszę, są twoje.
Dzięki.
Do tego kobaltowe buty, szpilki klasyczne, imitacja skóry węża, bardzo modna w tym sezonie, i nubuk.
Mhm. Dziękuję.
I teraz coś, co jest kluczem do twojego stylu. Marynarka, brudny róż i odpowiednia dla ciebie długość.
No i fajnie, idę. <laughs> Mogę już iść?
Proszę bardzo, przebierz się w te rzeczy. Agnieszka, zapraszam. I jak się czujesz?
No zupełnie inaczej, ale bardzo tak rasowo, że tak powiem. Na imprezę, o. Czy nie?
To jest świetny strój na imprezę, ale też świetny strój na co dzień, kiedy idziesz do pracy.
Tak? No. Mhm. Mhm.
Bo masz koszulę białą, bardzo klasyczną, do tego dżinsy też klasyczne. Masz piękne nogi, to jest twój atut.
Mhm.
Zobacz, żeby podkreślić kostkę, warto Podwinąć nogawki.
No i tak, zupełnie inaczej wygląda, fakt. Mhm.
Kobiety, które mają szczupłe, smukłe nogi, powinny odkrywać kostkę.
Mhm.
Wtedy tego typu buty, botki na szpilce, one świetnie wydłużają nogę.
No buty świetne, naprawdę.
Stylizacja półfinałowa Agnieszki. Zaproponowałam białą klasyczną koszulę, niebieskie dżinsy rurki, czarną rozpiętą kamizelkę oraz botki moro na szpilce. Zamienimy stylizację codzienną na taką, którą będziesz mogła założyć na wieczór.
Mhm. No.
Na przykład idąc na randkę ze swoim mężem.
Z mężem, tak.
Dokładnie. I teraz tak. Zamieniasz te botki na szpilce na klasyczne szpilki, koszulę.
Buty. Mhm.
Zapinasz na ostatni guzik i zapinasz kamizelkę.
Tak. A spodnie?
Zdejmujesz.
Uuu, ekstra.
<laughs>
<laughs> Dobrze, dzięki.
Zrób to wszystko i wracaj do mnie. A ja tymczasem zaproszę siostrę. No widzę.
No jak ci się podobam?
Mnie się bardzo podobasz. Jak ty się czujesz, powiedz lepiej.
Ja czuję się świetnie, czuję się tak stylowo, jak nowoczesna kobieta, a jednocześnie bardzo, naprawdę bardzo wygodnie.
Mhm. A jak spodnie?
No szczerze powiedziawszy, buty mogłyby być wygodniejsze.
Szpilki trzeba sobie dopasować. Ja ci pokażę jeszcze jedne, dobrze?
Mhm.
One mo- może będą bardziej wygodne.
Mhm.
Spróbuj.
Te o wiele lepsze. Super. O, te bardzo wygodne.
Masz piękne dłonie, dlatego zaproponuję ci taki pierścionek, który ma ametysty.
Mhm.
Ametysty to są kamienie miłości. W stylizacji półfinałowej założyłam Kasi pastelową koszulę w kolibry, granatowe spodnie cygaretki, do tego przedłużaną marynarkę w kolorze pudrowego różu oraz cieliste szpilki. Jako kropka nad i pierścień z ametystami.
Maja, ja się tak cieszę, że po prostu już się nie mogę do finału doczekać.
W finale będzie dużo kobiecości, dużo seksapilu, ale zanim, to zobaczysz teraz, jak twoja siostra wygląda.
<laughs>
Uuu.
Zapomniałam, że ty mnie też nie widziałaś.
<laughs> Jakie modestki się spotkały.
Wow, bizneswoman jesteś.
To na randkę z mężem bez spodni.
Ale nie.
<laughs> Kamizelka, która również ma funkcję sukienki.
Sukienki.
Mhm.
Taki patent, który świetnie się sprawdza, szczególnie przy koszulach z kołnierzykiem.
Bardzo ładne.
Pod kołnierzyk zakładasz kolię.
Mhm.
No i jesteś gotowa na randkę.
Na randkę.
W wersji na wieczorne wyjście zapięłam Agnieszce czarną kamizelkę w talii, uzyskując tym samym elegancką sukienkę. Dodatkowo zaproponowałam zapięcie białej koszuli na ostatni guzik, a pod kołnierzyk dodałam kolię z niebieskich kamieni. Stylizację dopełniają żółte szpilki.